No dobra, a jak to było, jak e, Kevin poznał twoich rodziców?
O, mm, znaczy Kevin poznał mojego tatę w studiu, bo akurat mój tata mnie przywiózł na te nagrywki, więc normalnie poznali się po prostu na zasadzie takiej relacji zawodowej bardziej, no nie?
Pamiętasz pewnie to spotkanie pierwsze. Okej. Mhm.
No, jakby mój tata przychodzi ze mną do jakichś kompletnie obcych ludzi, bo tak było, tak było, więc poznali się w studiu, no ale później już Kevin przyjechał do mnie, tam po jakimś czasie oczywiście.
Mhm. No tak. Stresował się, myślisz?
No myślę, że tak.
I co powiedział? Szanowni Państwo? Państwo Węgiel?
<laughs> Państwo Węgiel. Była taka bardzo luźna atmosfera, więc myślę, że te, te emocje się po prostu jakoś tak rozładowały, ale pamiętam, że pisał mi, że się stresuje.
<laughs> Okej.
<laughs> Jednak mimo wszystko, no, poznajesz rodziców swojej dziewczyny, więc... No, dla mnie to, wiesz, wiek nie gra roli żadnej. My się super dogadujemy, od początku mieliśmy super flow. Moi rodzice <laughs> zresztą, no między nimi też jest taka różnica wieku. W ogóle taka sama, dokładnie.
Taka sama? Okej.
Też się poznali nawet w tym, w tym samym wieku. Moja mama miała siedemnaście lat, jak poznała mojego tatę.
Wow.